Ten gwizdek wydrukowaliśmy przed chwilą na drukarce. Zajęło nam to dwadzieścia minut. Zobaczcie jak.
To jest drukarka trzy D RapCraft. Drukarka trzy D służy do drukowania obiektów trzy D. Atramentem do takiej drukarki jest plastik. Plastik, który znamy wszędzie, tak jak klocki Lego. Atrament do drukarki jest dostarczany w takiej żyłce plastikowej, która jest przetapiana przez głowicę. Plastik jest podgrzewany do temperatury około dwustu trzydziestu stopni i wychodzi przez dyszę na tak zwany heatbed, czyli tacę grzejną, która również jest podgrzewana, aby ten obiekt się nie odkleił podczas drukowania. Cały proces drukowania polega na tym, że obiekt jest pocięty, na przykład taki gwizdek jest pocięty na sześćdziesiąt sześć warstw i każda ta z warstw jest nakładana po kolei, aż osiągniemy cały wydrukowany obiekt. I w środku nawet jest drukowany, y, sam, sama kulka. Aby wydrukować obiekt na drukarce trzy D, trzeba mieć oczywiście przygotowany model. Ten model można sobie a. samemu zaprojektować lub b. ściągnąć z internetu gotowy już do druku. Generalnie zaczyna się to od szkicu na kartce papieru, gdzie grafik, y, projektuje sobie to, co chciałby zwizualizować. Następnie przenosi, przenosi sobie tą kartkę papieru do komputera i szkicuje na komputerze już w liniach, y, obręby obiektu. Gdy ten obiekt jest gotowy, jest on wyciągany i ten model jest następnie przenoszony do programu, który się nazywa Slicer. Slicer w żargonie d-, drukarzy trzy D to jest program, który tnie obiekt na bardzo cienkie warstwy. Informacje o tych warstwach są przesyłane do drukarki trzy D, która drukuje poszczególne warstwy. Co ciekawe, te, ten plastik można z powrotem zmielić, przetopić i otrzymać z powrotem taką żyłkę. Czyli jeżeli nam się znudzi ten obiekt, to możemy właściwie go po prostu zmielić i wydrukować sobie na przykład taki obiekt.
Pokazaliśmy drukarkę trzy D, która drukuje z plastiku, ale atramentem do niej może być także czekolada, a nawet nylon. Można więc zrobić czekoladową wersję ulubionej zabawki dziecka albo wydrukować twarz kolegi.
Ogranicza nas tylko nasza wyobraźnia. Druk z nylonu pozwala na przykład na drukowanie butów idealnie dopasowanych do stopy. Można też drukować materiały do implantów dentystycznych lub chirurgicznych. Są już pacjenci, którzy chodzą z żuchwą z drukarki trzy D. Ciekawostka. Rapcraft jest już w stanie wydrukować siedemdziesiąt procent materiałów potrzebnych do tego, by stworzyć kolejną drukarkę trzy D. Niektórzy mówią, że drukarki trzy D zmienią e-commerce w prawdziwie wirtualny handel, że zamiast przedmiotów sprzedawca wyśle gotowy do wydrukowania algorytm. Rewolucja? Być może na miarę Gutenberga.